Jasielski Stary Cmentarz jest, trzeba powiedzieć, cennym dokumentem, pomnikiem naszej historii. Jest to zapis prawdy, zapis czasu. Dlatego Społeczny Komitet Ochrony i Renowacji Zabytków Cmentarza przy ulicy Zielonej, który powstał szesnastego października dwa tysiące dziewiątego roku, czyni starania, aby ten pomnik, te zabytki ocalić właśnie poprzez renowację starych pomników nagrobnych, właśnie poprzez kwesty. Mamy wytypowany pomnik nagrobny rodziny Soleckich z końca dziewiętnastego wieku, z lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Oczywiście to za zgodą konserwatora. Przy tym pomniku właśnie stoimy. Jest to pomnik z bogatą dekoracją reliefową na cokole i stylobacie, z wysoką opaską, taką piaskowo-betonową, z kilkoma tablicami inskrypcyjnymi. Teraz czynimy starania, aby dowiedzieć się jakichkolwiek informacji na temat rodziny Soleckich, ponieważ ten pomnik jest przy głównej alei wśród takich nazwisk, wśród takich grobów, jak tutaj obok jest obelisk burmistrza Koralewskiego, obok Romualda Palcha, znanego aptekarza jasielskiego, pierwszego naczelnika Straży Pożarnej i twórcy Straży Pożarnej w Jaśle, grobowiec rodziny Cięglewiczów, obok jest nagrobek córki Łukasiewicza. No i właśnie tutaj jest ten grobowiec, pomnik nagrobny w formie obelisku rodziny Soleckich. I no, na pewno ta rodzina wniosła duży wkład w, w rozwój miasta, ale tak jak mówię, no, musimy się dokopać jeszcze do archiwów, do księg parafialnych, aby dowiedzieć się więcej informacji na temat tejże rodziny. W tamtym roku podczas kwesty komitet zebrał kwotę dwanaście tysięcy osiemset trzydzieści złotych i udało się odnowić również przepiękny pomnik z początku dwudziestego wieku Marii Gubały, Z, z, też właśnie z rzeźbą figuralną Matki Boskiej Różańcowej. Festa będzie się odbywać pierwszego i drugiego listopada od godziny ósmej do godziny dziewiętnastej. Zachęcam wszystkich do mieszkańców przyjezdnych, do tych właśnie, do tego takiego otwartego, do otwartych serc, żeby, żeby, żeby Państwo wrzucali nam do tych puszek jak najwięcej pieniążków.